Siemanko kochani, z tej strony Korn, a tym materiałem 20 sierpnia 2024 roku rozpoczynamy vloga z Projektu X, czyli wszystko od backstage'u, wszystkie przygotowania oraz wiele więcej. Także ja Was już zapraszam do następnego urywku. Dobrze kochani, jesteśmy na miejscu naszego Projektu X. Dzisiejsze prace przewidujemy na to, że będziemy jakby oczyszczać cały ten plac z różnych tego typu chwastów, jakichś żywopłotów, które będziemy musieli podocinać oraz jakieś trawy dookoła. Także proszę Maćku, spójrz na jeszcze look przed i zaraz wracamy do Was z uaktualnieniem tego, jak to wygląda po naszych pracach. Elo. Skończyliśmy pracę na dzisiaj, już jak widać się ściemniło. Co, troszeczkę powycinaliśmy, pograbiliśmy, trochę wydmuchaliśmy. A jutro widzimy się z agrowłókniną. Dobra kochani, miała być agrowłókninka, ale agrowłókninka dopiero będzie zaraz. I jeszcze troszeczkę wypalamy, a do tego napierdalamy. Dobrze, dobrze, panowie się dobrze bawią, to jest najważniejsze. Nie, już troszeczkę trema łapie, ale stoi nam gastro. Stoją nam WC-ty. Scena też stoi, ale jest taka troszeczkę średnia.
Ale będzie lepsza.
Chciałem powiedzieć, że jest chuj. To wypikamy. Dobrze kochani, właśnie lecimy z agrowłókninką. Także przebijemy wam potem przebitki z tego, jak będzie już to wszystko posklejane. Jak na razie jesteśmy na takiej fazie.
To średnio widać.
Jest okej, jest okej, jest naprawdę dobrze.
Lepiej będzie widać rano na pewno.
Tak, widzimy się na pewno rano, nie? Także co? Ja się z wami na razie żegnam.
Ręka.
Mi chuj śmierdzi. Mamy godzinę 2:48, 24 sierpnia 2024 roku. Czyli mamy dzisiaj dzień projektu, tak naprawdę. Mamy godzinę prawie trzecią. A Opera GX odmawia mi posłuszeństwa i nie chce odpalić mi Beatporta. Jest dramat. Powiem szczerze, że jest po prostu dramat. Nie będę tutaj w ogóle się nad tym spuszczać, z tego względu, że jest po prostu dramat. Ja wam powiem tak. Zrobiliśmy nową playlistę. Nazwę playlisty wam nie pokażę, ponieważ jest troszeczkę wulgarna. Z tego względu, że każde wulgarne playlisty są najlepsze. No, co ja będę więcej mówić. Zapraszam cię, Maćku, teraz w tą stronę i pokaż tutaj wszystkim, jak to wygląda. Mamy w sumie 58 tracków.
Poczekaj, pozwól, że stanę trochę w innym miejscu jeszcze.
Jasne, jasne, Macieju, stawaj sobie w innym miejscu, rób tego fokusa.
To tylko będzie widać teraz nowe playlisty.
To już niech wiedzą.
No, dobra.
Zablurujemy.
Zablurujemy. No i playlista prezentuje się w taki oto właśnie sposób. Czyli oczywiście a cappella, do tego jakiś traczek, znowu jakiś track, który nie wymaga ode mnie jakby większego nakładu z tego względu, że jednak musiałbym coś tym ludziom w końcu powiedzieć. Także ja wam powiem w ogóle, jak wygląda moja sekcja. Moja sekcja wygląda tak, że właśnie gram sobie takie bardziej performance'owe rzeczy, typu właśnie a cappella z jakimś trackiem, do tego jeszcze jakiś inny track wchodzi, a potem właśnie mam taki jeden track przerwy, na którym mogę sobie złapać za mikrofon, coś do ludzi powiedzieć i wtedy jest bardzo fajna energia, bo i ja się zajebiście bawię przy tym, że mogę sobie pograć troszeczkę bardziej i ludzie też bardzo dobrze na to reagują, bo troszeczkę jednak mojego advice'u dostają. Słuchajcie, bo generalnie to jeszcze szykujemy tak naprawdę z DBL-em seta takiego dosyć mocniejszego i no Beatport by się teraz bardzo przydał z tego względu, że no trzeba by było jeszcze tą playlistę zrobić, a jutro wstajemy o godzinie 8 i montujemy rusztowanie. No także
Zachciało się Tomorrowlandu.
zachciało się Tomorrowlandów, kurwa.
Kurczę.
Kurczę, pieczarka. To się wypika. Zachciało się Tomorrowlandów z 2000, nie wiem, którego roku.
Szóstego.
Nie no, może troszeczkę wcześniej. Ej, serio jest brak internetu.
Idziemy do routera? Z widzem?
Poszło sprzęgło. No to idziemy do routera. Przepinka. Kabelek. Kurczę, pieczarka. Zapraszam. Dalej nie działa. No nie, no brać. Brać. Kochani, ja wam powiem tak. Ja bym wam zacytował klasyka, jeżeli miałbym internet, no ale internetu nie mam, także wam nie zacytuję żadnego klasyka. Chyba że...
To jest dramat. To jest dramat.
Tyle, co miałem do powiedzenia. Widzimy się na rusztowanku! Kochani, jest pierdol do sześcianu. Właśnie przyjechała do nas technika, czyli nagłośnienie i oświetlenie. Stawiamy właśnie rusztowania, agrowłókninka dalej jest w ruchu. Spojrzeć.
Lepiej spojrzeć, co się dzieje pod sceną aktualnie, bo...
Bo tam się dzieje bardzo wiele. No. No i to w sumie tyle. Wracamy do was z efektem już końcowym. Z tego względu, że no, mój stary tam na przykład lata bez koszulki, nie? Dobra, kochani, generalnie powiem wam prawdę, był taki dol, że nie zdążyliśmy nagrać efektu finalnego. To znaczy efektu finalnego jeszcze w dzień, bo tak naprawdę efekt finalny widzimy zaraz. Ale zapraszam do przebitek z efektu finalnego.
Nie wejdziesz, bo brama zamknięta. Patrzę na parkiet jak stolarz. Tu jestem Tylko kolegą Gawrona, to druga dupa, chociaż ma chłopaka, to chemia, co jest między nimi wypaca. Gawron to macho, dupy wokół niego skaczą, nie jego wina nawet jak on zaczął. Skołuj cię na rano defibrylator.
DJs People.
Control.
I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. Yeah, I love it. I don't care.
This one's for the misfit kids who wanna hit raves and wanna get juice. This one's for the misfit kids who wanna hit raves and wanna get juice. This one's for the misfit kids who this one's
Kotuż wysoko, jak najwyżej!
Wanna hit raves and wanna get juice.
Siemanko kochani, jesteśmy właśnie po moim secie na projekcie. Teraz właśnie gra DBL. Powiem wam tak, Maciek zrobił tyle materiałów. Będzie na pewno przebitka, w którym pokazuje on, że ma 180 BPM-ów na serduszku, także energia była po prostu potężna. Ja wam powiem tak, jestem tak zmęczony po dzisiaj, po wczoraj, po wszystkich dniach, że jest po prostu dramat. Raczej będziemy już kończyli tego vloga z tego projektu. Proszę tam, Maciek, zrób to zbliżenie na tą całą scenę, na to wszystko.
Nic nie widać.
No to O, coś tam widać jednak.
O, dobra, coś tam widać. No, ciężko tego nie zobaczyć, nie?
Wiem o co chodzi, wiem o co chodzi.
Poczekaj, bo muszę dokręcić.
Dokręć, dokręć, bracie, dokręć.
Możesz kontynuować.
Kontynuując, czeka nas jeszcze bardzo dużo sprzątania po tym, ponieważ no dosyć dużo ludzi przyszło jednak. Oraz co? Musimy pozwijać te wszystkie rusztowania, te wszystkie światła. Powiem wam tak, generalnie to jest dramat. Zobaczymy, czy Maciek w ogóle będzie jeszcze żyć. Jeżeli będzie żyć, to dostaniecie materiał. Bardzo za tego vloga, naprawdę przeżyliście ze mną jedną z mocniejszych imprez w moim życiu tak naprawdę, co jest na pewno dobrze ograne przez Macieja. Mnie czeka teraz bardzo dużo sprzątania, ale co? Widzimy się w następnym vlogu. Zobaczymy, kiedy on będzie. Sety, vlogi, TikToki i inne Instagramy.